Dzień dobry moi drodzy. Witam Was serdecznie w środę dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy dzień to czwórka, kochani, a księżyc, no tak jak wczoraj już dowiedzieliście się, wieczorem zmienił swój znak na Skorpiona. A więc mamy dzisiaj cały dzień w znaku Skorpiona. Jeszcze jutro zresztą też. Kochani, czwóreczka to oczywiście dzień dość pracowity, tak się przynajmniej zapowiada. Możliwe, że wczoraj było lekko radośnie i na przykład czegoś nie zrobiliście, co było zaplanowane, więc dzisiaj możemy nadrabiać właśnie zaległości z wczoraj. A również możemy zajmować się takimi pracami domowymi, typu jakieś sprzątanie, prasowanie, tak? Czy też możemy w ogóle pracę do domu przynosić, tak? No jeżeli oczywiście ktoś ma taki charakter pracy, że jest to możliwe. Więc w tej czwóreczce myślę, że raczej nie będziemy odpoczywać, raczej nie będziemy się właśnie relaksować i, i leniuchować wręcz nawet, tylko wręcz przeciwnie. Planujemy, działamy, robimy jakieś bardzo myślenie takie konstruktywne dzisiaj będzie nam towarzyszyć. No i myślę, że rzeczywiście szkoda tej energii marnować, bo tutaj dość dużo może się zadziać. Czwórka to też, kochani, dzień opóźnień, tak? Czyli dzisiaj wszystko może dłużej trwać, może się troszeczkę opóźniać, więc y, idąc gdzieś, czy wybierając się na jakąś określoną godzinę, może Was coś po drodze zatrzymywać, więc weźcie sobie taki margines błędu tutaj. No jeżeli chodzi o Skorpiona, kochani, o księżyc w znaku Skorpiona, on nam dodaje takiej ostrożności w działaniu, tak? Więc dzisiejsze plany, o których mówiłam wcześniej, myślę, że będą właśnie z takim no, wzięciem też tego pod uwagę, tak? Że jakieś ryzyko gdzieś tam się kryje, że na coś trzeba zwrócić uwagę, że trzeba uważać na jedno czy na drugie, więc, więc te plany będą, myślę, naprawdę dobrze przemyślane. Na pewno jesteśmy też bardziej skryci niż w innych energiach, więc dzisiaj nie będziemy chcieli mówić o tym, co gdzieś tam głęboko w naszej duszy gra. Będziemy raczej właśnie mówili o rzeczach powierzchownych, nie wchodząc, nie otwierając się, nie zdradzając jakichś swoich sekretów czy, czy tajemnic i generalnie no nie chcemy się zwierzać, a już szczególnie osobo, osobom, które dopiero co poznajemy. I na pewno w, również w Księżycu w Skorpionie mamy ograniczone zaufanie do ludzi, tak? Czyli to też tak będzie dzisiaj właśnie z, taki, z taką nutką niewiary i braku zaufania będziemy podchodzić do, No właściwie do większości, do wszystkich chyba można by nawet było w ten sposób powiedzieć. Dobrze, moi drodzy, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o baranka, baran ma dzisiaj kartę rydwanu, więc na pewno będzie się tutaj dużo działo u Ciebie i myślę, że to jest taki mocny skok do przodu, taki pęd do przodu w skupieniu na sobie, na tym, co chcesz osiągnąć, tak? Wiesz dobrze, czego chcesz, wiesz też, kim jesteś, jakie masz możliwości, jaki masz potencjał, czujesz się właśnie pewny siebie tutaj, drogi baranie, no i pędzisz, pędzisz do przodu. Warto w tej karcie kontrolować swoje emocje, żeby gdzieś tam nie pozwolić zanadto czemuś mm, działać. Um, Uważajcie też, żeby Was pewne rzeczy nie rozpraszały, tak? Bo tutaj w tej energii trzeba być skupionym. Jeżeli chcemy tutaj odnieść sukces, zwycięstwo, chcemy coś uzyskać, wygrać, to musimy tutaj być zaangażowani i skupieni, więc wszystkie rzeczy, które gdzieś tam z boku nam odbierają energię, rozpraszają, no niestety, ale nie są wskazane i na to trzeba uważać. Dla baranka, kochani, wdzięczność. Wyrażaj swą wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. Kochani, byczek ma dzisiaj kartę umiarkowania, więc dzień zapowiada się dla Ciebie, byku, dość spokojnie, tak? To jest karta równowagi, harmonii, więc myślę, że właśnie taki ten dzień będzie. Wszystkiego jest tyle, ile trzeba. Wszystko jest w takim, jakby można powiedzieć, idealnym połączeniu, idealnym porozumieniu. Możliwe, że będziecie się po prostu też dobrze czuć, jeżeli chodzi o taki stan psychofizyczny. Być może ostatnio było różnie ze zdrowiem, z tym samopoczuciem, no to dzisiaj będziecie właśnie czuli się o wiele lepiej, można powiedzieć, takie właśnie rozkwitanie, ozdrowienie może w Was nastąpić. Oczywiście jest to również karta godzenia się, powracania do jakichś relacji, związków, przyjaźni, po jakichś kłótniach właśnie, czyli można do kogoś wyciągnąć rękę dzisiaj i pewne rzeczy wytłumaczyć, wyjaśnić, przeprosić. Jak najbardziej. Powinno dzisiaj to zostać przyjęte, tak? Czy to nasze wyjaśnienie, czy właśnie przeprosiny. Kochani, beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. No i dziewiątka monet dla bliźniaka, kochani. Więc bliźnięta dzisiaj, myślę, w takim dobrym samopoczuciu, zadowoleniu z tego, gdzie jesteście, z okoliczności, w jakich przyszło Wam przebywać, żyć, mieszkać, pracować. To, co jest dookoła Ciebie, najbliższe Twoje otoczenie, daje Ci zadowolenie, daje Ci spełnienie. Masz poczucie też tego, że kontrolujesz wszystko, co wokół Ciebie, trzymasz się jakichś tam swoich planów, założeń, no i realizujesz, tak, krok po kroku robisz to, co gdzieś tam masz zaplanowane i daje Ci to poczucie właśnie komfortu, takiego dobrostanu, No i myślę, myślę, że no cóż więcej dodać. No po prostu karta zadowolenia, tak? I cieszenie się też jakimś tam wolnym czasem, który masz, masz dla siebie, może na łonie natury spędzonym, w każdym bądź razie w takim właśnie zadowoleniu. Kochani, mądrość dla Was, drogie bliźniaki. Nie staraj się kontrolować wszystkiego. Zaufaj mądrości boskiego planu. No i raczek, a rak ma dzisiaj szóstkę pucharów, czyli wracamy do przeszłości, drogie raki. Coś dzisiaj do Was przyjdzie z przeszłości, więc albo spotkacie jakąś osobę, z którą się dawno nie widzieliście i jakieś tam powiedzmy rozmowy, wspominki, um, ewentualnie możecie dzisiaj również no sami na przykład, nie wiem, otworzyć album ze zdjęciami i, i uruchomić taką właśnie lawinę wspomnień, ewentualnie jakiejś tęsknoty czy też nostalgii za jakimiś odległymi właśnie czasami. Możecie również spędzić ten czas z dziećmi, w towarzystwie dzieci, czy to swoich, czy jakichś innych, może z rodziny, a może ze zna- od znajomych. No w każdym razie jakieś dzieciaki gdzieś tutaj się blisko Was znajdą. Czasem w tym, w tej karcie również wracają do nas pomysły, które gdzieś tam w przeszłości już były, już się miały realizować, ale coś tam się wydarzyło, nie zrealizowały się i teraz przychodzą raz jeszcze takie drugie wejście, drugie podejście, tak? Może tym razem się uda. I dla raka, kochani, odwaga. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Kochani, trójka kielichów dla lwa. Więc, drogi lwie, no dzień radosny dla Ciebie dzisiaj, tak? Radosny, pełen zabawy, ta, też takiej energii, to jest też takie tryskanie energią, może świętowanie jakieś, może właśnie spotkanie z przyjaciółmi, ze znajomymi, nie wiem, no wspólne, wspólne rozmowy, tak, wspólne może nawet jakieś zabawy, śpiewy, tańce, dlaczego nie, może też w ten sposób się ta karta zrealizować. W każdym bądź razie jesteście wśród osób, które lubicie, z którymi dobrze się czujecie, przy których, można powiedzieć, wasze akumulatorki się ładują. No i vice versa, pewnie, pewnie tutaj przyjaciele czy znajomi również lubią twoje towarzystwo i również przy tobie dobrze się czują. No więc wzajemnie sobie jakby pomagamy i wspomagamy się. Więc bardzo fajna, lekka, radosna atmosfera i energia. I dla lwa pomoc, moi drodzy. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Panna, kochani, panna ma dzisiaj kartę kochanków, więc no przede wszystkim skupienie na ludziach obok nas, tak? Więc czy to dla kogoś będzie istotne dzisiaj budowanie jakichś relacji, powiedzmy, partnerskich, czy romantycznych, miłosnych, seksualnych, obojętnych, w którą stronę, czy jakichś takich bardziej zawodowych, czyli współpraca z kimś, porozumienie. To jest takie otwartość, szczerość, mówienie właśnie wprost tego, czego potrzebujemy, czego oczekujemy, co też możemy dać od siebie. I dbanie o to, tak, budowanie tej relacji, skupianie się właśnie na tym. No oczywiście z drugiej strony karta romansów, tak, bo tutaj zawsze na pierwszym miejscu w tej karcie wychodzi też właśnie miłość, miłość, spełnienie, namiętność, więc takie tematy tutaj też się mogą uruchamiać. Możecie spotkać kogoś takiego właśnie, kto bardzo będzie w waszych oczach osobą atrakcyjną, bardzo pociągającą. No i myślę, że będzie trudno tutaj się oprzeć, tak, tej osobie. I dla panny, kochani, prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Kochani, waga. Waga ma dzisiaj piąteczkę monet, więc karta, która mówi o tym, że możecie mieć poczucie braku. Zależy, na jakim tam polu to się ma zrealizować, tak? Bo może oczywiście na każdym się realizować, począwszy od tego, że na przykład odczuwacie jakieś takie dysfunkcje zdrowotne, tak? I możecie powiedzieć, że no nie mam dzisiaj zdrowia, brakuje mi zdrowia, źle się czuję, czuję się kiepsko. Po takie właśnie materialne rzeczy, czyli nie mam, nie wiem, cukru, kawy, czy tam jeszcze soli, poprzez bardziej materialne w sensie finansowe, tak, money, money. I też tu mamy jakieś poczucie braku, tudzież czekamy na jakiś przelew, który do nas nie przychodzi, albo na jakieś pieniądze, które ktoś ma nam dostarczyć w jakiśkolwiek sposób i tych pieniędzy póki co nie ma. No aż po takie właśnie poczucie, że brakuje nam miłości, brakuje nam czułości, brakuje nam przytulenia, być może jakichś ciepłych słów od partnera, partnerki, od bliskich osób. No i to też odczuwamy właśnie jak, jako taki brak. Kochani, cele. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. Moi drodzy, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj diabełka, więc moi drodzy, drogie skorpiony, tak? Wy dzisiaj przede wszystkim uważajcie na wszelkie nałogi, na wszelkie jakieś uzależnienia, żeby nie wpaść w sidła czegoś takiego, tak? Czy to chodzi o alkohol, czy o narkotyki, czy o hazard, czy jakiekolwiek inne uzależnienie. Również w tej karcie kryją się uzależnienia od osób, tak? Czyli wchodzenie w jakieś toksyczne relacje, wybuchy złości, wybuchy gniewu, więc po pierwsze wy możecie w ten sposób reagować, ale możecie też paść na przykład ofiarą napaści jakiegoś takiego toksycznego człowieka, który właśnie wybuchnie z ogromną agresją w stosunku do was, czy z ogromnym gniewem, czy taka awantura zrobiona właściwie z niczego może się też zdarzyć.
No i oczywiście jest to też karta kontroli, takiego, takiej próby uwięzienia na przykład kogoś albo Was przez kogoś. Więc takie tutaj elementy też mogą się zadziewać. Poddawanie się wpływowi innych osób, tak, taka właśnie uległość, to też ta karta właśnie. I dla Skorpiona, kochani, cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi, w ciszy znajdziesz ukojenie. A strzelec, moi drodzy, strzelec ma dzisiaj rycerza mieczy, więc no cóż, na pewno karta zmian, prędkości, podróży, więc jeżeli jakiś strzelec, no na przykład jakieś służbowe podróże od czasu do czasu odbywa, to być może dzisiaj trzeba będzie właśnie gdzieś jechać. Myślę, że też jeżeli chodzi o takie sytuacje międzyludzkie, tak, o relacyjne, no to tutaj może być trudno, tak, bo w rycerzu mieczy często padają jakieś takie nietaktowne, nieuprzejme słowa, tak, komuś tam się coś wymsknie i powie właśnie takiego w sposób taki troszkę, można powiedzieć, obcesowy, nie, nie licząc się z czyimiś uczuciami, tak, tylko właśnie tak się rzuca troszeczkę mięsem. Więc no uważajcie też, tak, aby sami tego nie robić, ale też jeżeli widzicie, że obok was jest ktoś, kto ma taki dzień dzisiaj właśnie i będzie, nie umie trzymać języka za zębami i będzie w waszym kierunku rzucać jakimiś takimi słowami, to może po prostu trzeba odwrócić się i nie dopuścić do tego, żeby sobie ktoś jakąś tam ulgę przynosił na was, więc miejcie to na uwadze, tak? Czasem warto być asertywnym i jakby nie dopuścić do takiej sytuacji. Na pewno właśnie taka złośliwość, zgryźliwość, tak, może się tutaj u kogoś dzisiaj pojawić. No i karta dla Was, kochani, to niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. No i koziorożec ma dzisiaj z kolei cesarzową, tak? Więc drogi, drogi koziorożcu, no cesarzowa to wspaniała karta, tak? Karta, która mówi o tym, że um, no jesteś w takim stanie, można powiedzieć, dobrobytu, dobrostanu, tak? Wszystko się tutaj dzieje według Twoich zamierzeń, według Twoich planów. Mogą się oczywiście również w Twojej głowie jakieś, jakieś nowe plany rodzić, tak? Oczywiście też możesz je próbować już właśnie realizować. Na pewno duże skupienie też na, na pięknie, na, na sobie, w sensie dbaniu o swoje ciało, o swój wygląd, czyli to jest też taki moment, kiedy można iść do fryzjera, do kosmetyczki, na masaż, na jakieś fajne zabiegi, do spa, jakieś olejki pachnące i tak dalej, czary mary, więc dobry czas na to.
Również dobry czas na zajście w ciążę, więc jeżeli jakieś tutaj um, dziewczyny, koziołeczki miałyby na to ochotę, no to czas sprzyjający bardzo. No i kochani, dobrobyt ogólnie, tak, taki dobrostan materialny również, tak, więc chęć otaczania się pięknymi przedmiotami, pięknymi ciuchami, pięknymi zapachami, tak, no chcemy po prostu poczuć odrobinę luksusu na pewno w tej karcie. No i przyjemność, no właśnie, sprawianie sobie przyjemności, dokładnie tak. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. Mhm. No i moi drodzy, wodnik. Wodnik ma dzisiaj czwórkę kielichów, więc drogi wodniku, ty dzisiaj niezadowolony jesteś z, z siebie, z życia i z wszystkiego tego, co się wokół ciebie dzieje. Więc troszeczkę cię taka apatia jakaś czy marazm dopadł. Myślę, że to jest takie zawieszenie, trochę się skupiasz na tym, co w twoim wnętrzu. Być może chcesz coś przemyśleć, być może chcesz też coś zrozumieć i przestajesz jakby zauważać to, co się dzieje wokół ciebie. Skupiasz się bardziej właśnie na wnętrzu. To jest czas też również na medytację, na kontemplację. Nie ma tutaj na pewno aktywności, wręcz takie wycofanie, troszkę nawet ucieczka. Natomiast no, my często w tej karcie w ogóle nie dostrzegamy tego, co się koło nas dzieje. Ktoś przychodzi, daje nam jakąś ofertę, jakieś okazje się pojawiają, jakieś szanse. No a tutaj niestety, drogi wodniku, nie zauważysz tego, możesz przegapić, tak. Często w tej karcie też brakuje nam takiej właściwej motywacji do działania. I to też, no niestety nie jest, nie jest fajne. Natomiast no warto, myślę, co trzeba to przemyśleć, owszem, ale później podnieść głowę i jednak się rozejrzeć dookoła, tak, żeby nie stracić jakichś fajnych okazji. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej, sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Rybeczki mają, kochani, dzisiaj królową buław, czyli karta, która mówi o takim dobrym samopoczuciu, tak? Królowa buław jest zadowolona z siebie, wierzy w siebie, wie, czego chce, wie, jak to osiągnąć, ma plan, ma też jakby już wszystko opracowane, można powiedzieć. No, robi dobre wrażenie też, tak? I takie mocne wrażenie, jeżeli się gdzieś pojawia. Łatwo również też znajduje przyjaciół, więc jeżeli wy się będziecie w takiej energii dzisiaj czuć, no to myślę, że wokół was będzie na pewno dużo, dużo ludzi. Każdy będzie chciał z wami porozmawiać, spędzić z wami czas, a wy chętnie będziecie w taki właśnie miły sposób um, odpowiadać. Jesteście nastawieni też pozytywnie do innych. Karta, która też mówi o dużej takiej niezależności, o poczuciu wolności, tak?
I o takiej pewności siebie, kiedy wiemy, czego chcemy, wyciągamy po to rękę, bierzemy, no i już. I to jest moje, to mi się należy, tak? I w takim mniemaniu właśnie jesteście dzisiaj, drogie rybki. Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Tak, moi drodzy, bierzemy aniołki. Bierzemy aniołki. Jak codziennie trzy aniołeczki losujemy, które będą przekazami numer jeden, numer dwa, no i oczywiście numer trzy. I tutaj macie czas na to, aby sobie zadać jakieś pytanie, ewentualnie potraktować to jako radę na dzień dzisiejszy. A więc jedyneczka, odkrywamy. Bądź asertywny. O właśnie. Bądź asertywny. Ta sytuacja wymaga od ciebie przejęcia samodzielnej kontroli. Musisz uzyskać całkowitą pewność odnośnie własnych uczuć, a następnie podążać konsekwentnie w kierunku spełnienia marzeń. Musisz się przy tym wykazać odwagą i pewnością siebie. Proś o wszystko, czego ci potrzeba i nie tłum swojego prawdziwego zdania tylko po to, by zadowolić innych. Pamiętaj, że zwracanie uwagi na swoje potrzeby nie jest czymś, za co powinieneś przepraszać. Ustal odpowiednie granice z osobami ze swojego otoczenia, by stworzyć bezpieczne i sprawiedliwe środowisko. Nakieruj swoje działania na uzyskanie szacunku, jaki jest ci należny, a następnie z odwagą pójdź przed siebie. Kochani, dwójeczka to zaufanie. Zaufanie. Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie tak jak u dziecka rozpakowującego prezent, częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. No i trójeczka, moi kochani. Medytacja przyniesie odpowiedź, a więc tu nie ma odpowiedzi ani rady, tylko zachęta do medytacji, moi drodzy. Próby uzyskania odpowiedzi na postawione przez Ciebie pytania opartej na intelektualnej analizie nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Stało się tak, ponieważ odpowiedź, której poszukujesz, może być znaleziona jedynie w Twoim wnętrzu. Uzyskasz ją poprzez medytację lub duchową pracę nad swoim wnętrzem. Cenne informacje możesz również uzyskać z analizy swoich snów, ponieważ za ich pośrednictwem Twoja podświadomość może tworzyć rozwiązania, na które mógłby nie wpaść Twój będący na jawie umysł.
No to tyle, kochani, na dzisiaj. Czyli co? Cudownej środy, tak, życzymy sobie. Na kanale oczywiście już tam codziennie pojawiają się, moi drodzy, czytania miesięczne na sierpień, więc zachęcam, po kolei już pierwsze znaki wskoczyły, dzisiaj będą następne. No i tak, kochani, sukcesywnie dzień po dniu. Mam nadzieję, że do soboty uda mi się wszystkie znaki zrealizować. Cudownej środy.